Kilka razy gdzieś tam w filmach mówiłem, że my matki pszczele kupujemy wysyłkowo. I sporo ludzi pytało, ale jak to się robi? Jak się wysyła matki pszczele? Gdzie? Co? W kopertę normalnie? I tą pieczątką tam na poczcie po tej kopercie? Nie, nie, słuchajcie, ostatnio byłem po matki u sprzedawcy z odbiorem osobistym, pokazywałem wam klateczki i teraz wam pokażę, jak się matki wysyła, bo wysyła się mniej więcej tak samo, słuchajcie. Przychodzi takie do nas ładne pudełeczko. Poczta Polska nam wozi pszczoły, mają taką właśnie usługę wysyłki pszczół. Jest specjalna naklejka, uwaga, żywe owady, chroń przesyłkę przed słońcem i przegrzaniem. To po to, żeby na przykład na podszybiu ktoś nie miał tego pudełka, albo gdzieś tam, wiecie, gdzie jest gorąco i tak dalej. Takie właśnie zgrabne pudełeczko do nas przychodzi. Ja specjalnie wyjąłem etykietę, bo TikTok bardzo tam blokuje za etykiety, nie? Już wam pokazuję. Pudełeczko sobie tutaj, słuchajcie, otwieramy. O, proszę bardzo. I w środku są zabezpieczone przed przesuwaniem się, żeby to nie latało w środku. W środku są, słuchajcie, klateczki. O, proszę bardzo. Pszczółki towarzyszące. Matka znakowana z opalitkiem. W tym roku mamy niebieski kolor. I ciasto cukrowe, żeby miały co jeść. I jeszcze mamy tutaj wizytóweczkę. Proszę bardzo, gdyby kogoś interesowało. Z drugiej strony pokażę. I kupiłem, słuchajcie, tym razem matki pszczele Elgon. Kiedyś miałem Elgony, bardzo mi się podobały. Wczesny rozwój wiosenny, duże, silne, fajne rodziny, fajnie miodu przynosiły. Później zacząłem kupować inne, a w tym roku stwierdziłem właśnie, że do Elgona wrócę i kupię znowu kilka i zobaczę, jak to się teraz sprawuje, jakby porównując do tego, co mam teraz w pasiece. Także jak widzicie, da się wysyłać bez problemu Pocztą Polską matki pszczele.